Cześć moi drodzy, krótkie uaktualnienie wczorajszych wiadomości na temat śniegu oczywiście. Jak, tak jak widzicie, śniegu nie ma, troszeczkę poprószyło wczoraj, ale to wszystko. Jest szaro, zobaczcie. Nie ma w ogóle śniegu. Zobaczmy, czy są choinki. <laughs> Nie, choinek też jeszcze nie ma, ale pojawił się taki kabel z prądem, więc myślę, że będą jakieś iluminacje. Zobaczymy. Pogoda jest dzisiaj naprawdę okropna. Wieje taki wiatr, że aż mi łzy lecą z oczu. Bardzo nieprzyjemnie, szaro. W grudniu z reguły jest szaro. Nie ma słońca. Jest dosyć chłodno, koło zera, lekki mróz może. I musimy czekać na lepsze czasy. Dni są bardzo krótkie. Najkrótsze dni oczywiście są w czasie świąt Bożego Narodzenia. I teraz skracają się po troszeczku, ale są już bardzo, bardzo krótkie. Około szesnastej jest już zupełnie ciemno. Trzymajcie się, mimo wszystko życzę wam miłego dnia. Cześć, pa pa. Chodź Jobi, bo zimno strasznie. Trzeba wracać do domu. Nie? Chodź, idziemy, idziemy. Zimny dzień. A pojemnik jeszcze leży.